To, co widzisz, nie powinno być możliwe. piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego.
E vinte e cinco.
Właśnie doszło do eksplozji wewnątrz najlepiej strzeżonej bazy morskiej Rosji. czterystumilionowy okręt podwodny, niewidzialny dla radarów, sonarów i satelitów, właśnie został unieszkodliwiony. Ale tu jest problem. Nikt nie widział, co to zrobiło, nikt nie słyszał, nikt nie był w stanie tego powstrzymać. Po raz pierwszy w nowoczesnej historii kraj bez marynarki wojennej unieszkodliwił okręt podwodny z pociskami nuklearnymi w chronionej bazie. A reakcja Rosji, cóż, ujawniła coś niepokojącego. Wyjaśnię, co tu się stało, bo im więcej wiesz o tym okręcie podwodnym, tym bardziej imponujące są osiągnięcia Ukrainy. To nie był zwykły okręt podwodny, to był okręt podwodny klasy Kilo, wariantu Warszawianka. NATO nadało temu okrętowi podwodnemu specyficzny przydomek, czarna dziura, co nie jest przesadą. Ten okręt podwodny zaprojektowano jako całkowicie niewidzialny. Kadłub pokrywają specjalne płyty pochłaniające dźwięk sonaru. Silniki są zamontowane na gumowych podstawach, aby izolować drgania. Kiedy działa tylko na baterii pod wodą, jest praktycznie niemożliwy do wykrycia. To jak próba znalezienia ducha w oceanie, ale niewidzialność to nie jedyna rzecz, która budzi niepokój. Ten okręt podwodny jest wyposażony w cztery wyrzutnie rakiet Kalibr, a te rakiety mają zasięg do dwóch i pół tysiąca kilometrów. To oznacza, że ten okręt podwodny mógł pozostać ukryty w pobliżu rosyjskiego wybrzeża całkowicie niewidoczny i wystrzeliwać rakiety, które mogły dosięgnąć dowolnego miejsca na Ukrainie. Miasta, infrastruktura energetyczna, szpitale. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja używa tych okrętów podwodnych dokładnie w tym celu, a Ukraina nie miała jak się bronić. Bo nie możesz powstrzymać tego, czego nie możesz zobaczyć. Więc kiedy to zrozumiesz, kiedy zdasz sobie sprawę, że Rosja miała tę praktycznie niezwyciężoną broń, która terroryzowała cały kraj. To, co wydarzyło się piętnastego grudnia, jest jeszcze bardziej imponujące, ponieważ Ukraina nie tylko namierzyła ten okręt podwodny, ale także spowodowała na nim znaczne zniszczenia w najbardziej chronionej bazie Rosji. Oto część, której nikt się nie spodziewał. Broń, którą stworzyli. Większość ludzi nawet nie wiedziała o jej istnieniu.
Ukraina nazywa tę broń Subsea Baby. Ten dron reprezentuje ewolucję, która przebiegała w trzech fazach na przestrzeni wojny. Na początku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, Ukraina używała dronów powietrznych i rakiet. W ten sposób zatopili Moskwę, największy rosyjski okręt wojenny na Morzu Czarnym. To działało przez pewien czas, ale Rosja się dostosowała i zaczęła się druga faza. Ukraina opracowała drony nawodne, te, które unoszą się na wodzie, były szybkie i przenosiły potężne ładunki wybuchowe. Rosja została zmuszona do ewakuacji swojej floty z Sewastopola z powodu tych dronów, ale znowu Rosja się dostosowała. Zainstalowała stalowe sieci, bariery pływające i całodobowe posterunki. Stworzyła ścianę blokującą wszystko przedostające się przez powierzchnię, a wtedy Ukraina zrobiła coś genialnego. Jeśli nie możesz przejść po powierzchni, przechodzisz pod spodem. Podmorski Baby to w zasadzie inteligentna torpeda, czarny cylinder z płetwami o średnicy około trzydziestu centymetrów. Działa całkowicie pod wodą. Jest zdalnie sterowany i może pokonać ponad tysiąc kilometrów. Teraz pomyśl o tym przez chwilę. Ukraina wzięła technologię dronów nawodnych i przekształciła ją w coś, co działa pod wodą. A oto najbardziej imponujący szczegół. Szacowany koszt tego drona to czterysta tysięcy dolarów. czterysta tysięcy, żeby unieszkodliwić okręt podwodny wart czterysta milionów. To proporcja jeden do tysiąca. To tak, jakby kupić zwykły samochód, żeby zniszczyć Ferrari. Ukraina dosłownie zmienia zasady wojny morskiej, używając technologii, która kosztuje mniej niż mieszkanie. Ale porozmawiajmy o tym, gdzie to się wydarzyło, bo to jest kluczowe, żeby zrozumieć, jak ważne jest to, co osiągnęła Ukraina. Noworosyjsk to nie jest byle jaki port, to najważniejsza baza morska Rosji na Morzu Czarnym, zwłaszcza odkąd Sewastopol stał się podatny na ataki. Znajduje się na terytorium Rosji, daleko od linii frontu, jest chroniony przez wszystkie te bariery, o których wspominałem, sieci, boje, ciągłe patrole. Rosja myślała, że to miejsce jest nietykalne, że to bezpieczna przystań dla całej floty, a podwodny Baby przeszedł przez to wszystko, jakby tego nie było. Wszedł do bazy, zlokalizował okręt podwodny, prawdopodobnie podczas postoju lub konserwacji, i uderzył w rufę okrętu, tam gdzie znajduje się napęd. Eksplozja była ogromna, a w wyniku tego system napędowy został całkowicie zniszczony. Ten okręt podwodny już nigdy nie wypłynie, a tutaj jest szczegół, który czyni to jeszcze gorszym dla Rosji. Nie mają jak naprawić tego okrętu podwodnego na Morzu Czarnym. Zero możliwości naprawy czegoś o takich rozmiarach i złożoności.
Więc w praktyce ten okręt podwodny nie działa. czterysta milionów dolarów, lata budowy, cztery wyrzutnie pocisków nuklearnych, wszystko unieruchomione w kilka sekund. Teraz reakcja Rosji na to wszystko była bardzo wymowna. Rosyjskie Ministerstwo Obrony jak zwykle zaprzeczyło. Powiedzieli, że atak odparto, nie było szkód, a okręt podwodny jest w świetnym stanie.
Информация, распространенная спецслужбами Украины.
Nawet państwowy kanał Zwiezda opublikował nagranie nienaruszonego okrętu podwodnego. Ale tu pojawia się problem z tą historią. Nagranie nie pokazuje rufy okrętu podwodnego, czyli dokładnie tej części, która została trafiona. Kamera starannie omija ten obszar, a jest jeszcze jeden, bardziej podejrzany szczegół, który zauważył kanał specjalizujący się w żegludze. Okręt podwodny jest przykuty łańcuchami do nabrzeża. Nie ma luzu. Nie jest przywiązany zwykłymi linami, tylko ciężkimi łańcuchami. I dlaczego to jest dziwne? Sprawny okręt podwodny nie potrzebuje łańcuchów, gdyż ma zbiorniki balastowe, które napełnia i opróżnia z wody, by sprawdzić, czy okręt podwodny wynurza się lub zanurza. Sprawny okręt robi to bez trudu. Łańcuchów używa się tylko wtedy, gdy istnieje realne ryzyko zatonięcia, gdy kadłub jest uszkodzony i trzeba mieć pewność, że okręt podwodny nie pójdzie na dno portu. Skoro Rosja twierdzi, że wszystko jest w porządku, to czemu nie pokazują całej rufy i po co te łańcuchy? To nie dowód na nienaruszony okręt podwodny, to po prostu kontrola uszkodzeń. Sami Rosjanie nie wierzą w oficjalną wersję wydarzeń. Rosyjscy blogerzy wojskowi, którzy są bardziej szczerzy niż rząd, byli przerażeni. Przyznali, że doszło do ogromnej wpadki w zabezpieczeniach, dyskutowali o tym, jak kamery w porcie zostały zhakowane, zasadniczo potwierdzili, że tak, Ukraina zdołała dokonać niemożliwego. Różnica między tym, co mówi Kreml, a tym, co sami Rosjanie widzą, jest ogromna. Ale jest tu szerszy kontekst, który sprawia, że moment tego ataku jest jeszcze ważniejszy.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski otrzymał propozycję dołączenia do sojuszu w zamian za gwarancje.
I w dokładnie tym momencie, gdy dochodziło do tej eksplozji w Noworosyjsku, w Berlinie trwały negocjacje pokojowe. Przedstawiciele Stanów Zjednoczonych, Ukrainy i Europy próbowali dojść do porozumienia, aby zakończyć wojnę. A raporty mówiły, że osiągnęli konsensus w dziewięćdziesięciu procentach trudnych kwestii. Wydawało się, że pokój jest bliski, ale był pewien problem. Putin wykorzystywał te negocjacje, aby wywierać presję na Ukrainę.
Jego narracja była prosta. Ukraina przegrywa, jest wyczerpana, jest na skraju, Rosja wygrywa na wszystkich frontach. Wy, Zachód, naciskajcie na Ukrainę, by przyjęła rosyjskie warunki teraz, bo inaczej będzie gorzej. Potem Putin chciał, żeby świat uwierzył, że Ukraina nie ma już żadnych asów w rękawie, że rosyjskie zwycięstwo jest nieuniknione. I ta narracja działała w niektórych kręgach i właśnie w tym momencie Ukraina postanowiła pokazać, że nie, nie jest na kolanach. Właśnie unieszkodliwiła jeden z najcenniejszych atutów Rosji, używając technologii, o której nikt nie wiedział, że istnieje.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів.
Prezydent Zełenski odwiedzał wtedy Kupiańsk, miasto, które Rosja twierdziła, że całkowicie zdobyła, i powiedział coś ważnego. Osiąganie rezultatów na froncie jest kluczowe, aby Ukraina mogła osiągać sukcesy w dyplomacji. Silna pozycja w kraju przekłada się na silną pozycję przy negocjacjach. Innymi słowy, nie negocjuje się z pozycji słabości, najpierw pokazuje się siłę, a potem negocjuje. Atak Subsea Baby był właśnie tym. To była Ukraina pytająca, myślicie, że już po nas? Upolowaliśmy okręt podwodny za czterysta milionów dronem, za czterysta tysięcy w waszej najlepiej chronionej bazie. Mamy ich więcej. Chodziło o wykorzystanie ataków militarnych do zmiany postrzegania podczas negocjacji. Marynarka wojenna Ukrainy trafnie podsumowała to, nazywając atak karmą. Ten okręt podwodny przez lata wystrzeliwał rakiety w ukraińskich cywilów, atakował szpitale, szkoły, sieci energetyczne zimą, a teraz jest unieruchomiony, przykuty łańcuchami w porcie. Już nigdy nie będzie działał. To niemal poetycka sprawiedliwość, ale porozmawiajmy o prawdziwym wpływie tego, bo tu nie chodzi tylko o jeden okręt podwodny, ale o całą rosyjską flotę. Na Morzu Czarnym przed wojną Rosja miała sześć takich nowoczesnych okrętów podwodnych klasy Kilo, sześć jednostek zdolnych do wystrzeliwania pocisków Kalibr z dowolnego miejsca na morzu. Ale dziś jeden z nich został całkowicie zniszczony w Sewastopolu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku
Três.
dwa zostały ewakuowane na Morze Śródziemne i nie mogą wrócić, ponieważ Turcja zamknęła cieśninę Bosfor, która jest przejściem łączącym Morze Czarne z resztą świata. Jeden właśnie został unieszkodliwiony w Noworosyjsku, pozostały tylko dwa operacyjne, tylko dwa. I zdolność Rosji do ataków pociskami manewrującymi na Morzu Czarnym spadła o trzydzieści trzy procent w ciągu jednego dnia. Oto najważniejszy punkt. Budowa takiego okrętu podwodnego trwa od czterech do sześciu lat.
A teraz, z powodu sankcji, może kosztować nawet pięćset milionów dolarów i zająć jeszcze więcej czasu. To jest trwała strata na czas trwania wojny. I teraz Rosja ma problem, na który nie ma łatwego rozwiązania. Sewastopol nie jest już bezpieczny. Noworosyjsk właśnie udowodnił, że to też nie jest miejsce, do którego pójdzie flota. Jedyną opcją, która pozostała, jest Oczamczyra, port w Abchazji, tej separatystycznej części Gruzji. A Rosja już zaczęła pogłębiać i rozbudowywać ten port, ale napotyka na problemy. Infrastruktura jest słaba, port nie ma zaplecza do obsługi nowoczesnych okrętów podwodnych i politycznie przeniesienie tam floty wciąga to inne kraje w konflikt, być może prowokując Chiny, które są zależne od szlaków handlowych przebiegających przez ten region. Ale to, co ten atak naprawdę oznacza, wykracza daleko poza Morze Czarne. To zmienia zasady działania marynarek wojennych na całym świecie. Od wieków marynarki wojenne na świecie wierzyły w jedno. Chronione porty to bezpieczne miejsca, możesz tam zacumować swoje najcenniejsze okręty na chronionych wodach i będą one bezpieczne. Sieci, strażnicy, ukształtowanie terenu, to wszystko tworzyło bezpieczne schronienia. Subsea Baby właśnie udowodnił, że ten pomysł jest już martwy. Jeśli autonomiczny i stosunkowo tani dron może przeniknąć do Noworosyjska, żaden port na świecie nie jest całkowicie bezpieczny. Więc podczas gdy Putin próbuje przekonać świat, że Ukraina przegrywa, rzeczywistość pokazuje coś zupełnie innego. Ukraina wprowadza innowacje szybciej i potrafi się bronić. I każdy taki atak to nie tylko cios militarny, to także cios w rosyjskiej narracji, to fizyczny dowód na to, że opowieść o nieuniknionym zwycięstwie jest kłamstwem. A w negocjacjach pokojowych, gdzie postrzeganie jest równie ważne jak rzeczywistość, to ma ogromne znaczenie. Flota Morza Czarnego, która kiedyś była dumą demonstracji siły militarnej Kremla na południu, teraz jest flotą ukrytą. Jej okręty podwodne są uszkodzone i nienaprawialne, a bazy przestały być bezpieczne. I z każdym kolejnym dniem ukraińscy inżynierowie opracowują nowe sposoby, by uczynić Morze Czarne jeszcze bardziej niebezpiecznym. Dla Rosji Subsea Baby nie jest końcem tej ewolucji, to dopiero początek. I dopóki ten dron będzie patrolował wody, szukając kolejnego celu, dwa pozostałe rosyjskie okręty podwodne wiedzą jedno – mogą być następne. A ty, co cię najbardziej zaskoczyło w tej operacji? Napisz w komentarzu. Chcę wiedzieć, czy ta treść była dla ciebie wartościowa. Udostępnij to komuś, kto lubi rozumieć, co naprawdę dzieje się na świecie i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Do następnego razu.